Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, witamy.
Witamy Was bardzo serdecznie
Tak, na otwarciu paczek.
na otwarciu paczek.
Tak. Pierwsza paczka jest od Gosi. Wit.
Dokładnie.
Z góry dziękuję oczywiście.
Mamy trzy. Muszę Wam powiedzieć, że szok, szok.
Tak. Trzy. Zaskoczenie. Druga paczka jest od Joanny. Ślicznie też dziękujemy. Z całego serca. A trzecia paczka jest od Bogusia. Z kanału.
Bogusław Rambo.
Tak. Nie wiemy, co w tym paczkach jest, więc to będzie miła niespodzianka.
Czyli co?
Super. Cieszymy się.
Także zapraszamy Was na filmik z otwarcia trzech paczuszek.
Paczek.
Pani Czorno, od której paczki zaczynasz?
Tak? Kogo Gregu. <laughs> No, czyli po kolei lecimy, nie?
Tak jak przyszły.
Tak, przyszły. No i oczywiście od pani.
Basia miała drugie zmiany, więc nic nie otwierałem.
Tak. Nie.
Grzecznie czekałem. Dzisiaj jest sobota.
Tak.
Ja dzisiaj też po pracy. No i zobaczymy, co tam Gosia znowu przysłała.
Gosia. Tak, Gosia tu jest.
Gosia szaleje.
Szaleje. Gosia nasza, kochana Gosia szaleje. No nie mogę. <laughs> Jest kochana. Jezu. Ostatnio mi powiedziała, że jak widzi łyżeczki, to zawsze myśli o mnie.
Choineczki.
Dziękuję ci, Guś.
Choineczki, łyżeczki i łyżeczki. Hmm.
No, piękne.
Łosie.
Choineczki. Śliczne łyżeczki.
Głowy renifera. Dobra, no przecież jest napisane, a ja kombinuję z łosiami.
Tak. No. No co?
Pięknie, pięknie, Gosiu, dziękujemy.
Dziękuję, Gosiu. No, śliczne łyżeczki.
W sumie to Basia. <laughs>
No, śliczne są, no, kochane.
No. Na końcu pokażę, gdzie to Basia ulokowała.
No.
Teraz od pani Joanny.
Tak, jestem bardzo ciekawa również, co w niej jest dla nas.
No, zobaczymy z ciekawości.
Mm.
Bo mnie już bardzo zżerała.
No.
No, ale proszę, jak ładnie zapakowane.
O, ślicznie zapakowane.
Co to jest? Wesołych świąt.
No i świąt, karteczka.
Ślicznie dziękujemy.
To jest krzyżówka, nie?
Krzyżówka, no.
No, mądre, pomysłowe, bardzo, bardzo. <laughs> O, damy
Krzyżóweczka. Piękna karteczka. Super.
Cóż tu mamy? Tak skromnie tak zapakowane.
No co, no cięcie.
Cięcie, no. No nie przeszkodzić.
Nie, nie, nie wolno.
O. O! To jest liścik.
Komplet znaczników do kieliszków.
O. Takie to nie...
Ale ładne.
No.
Takie.
Śliczne, nie?
No, pięknie, pięknie.
Piękne. Czekaj, ja to otworzę. Poklejone mocno. Ojej.
Już się pani Joanna postarała, no.
Tak.
Elegancko.
O, tak, mamy.
Poszło.
Proszę. No ładne. Bardzo ładne. Mhm. Śliczne. O, ślicznie się.
Piękne.
Ślicznie dziękujemy. No, super.
Dziękujemy bardzo.
Bardzo dziękujemy, Joanno.
Liścik sobie zaraz przeczytamy.
Tak.
Okej. Naprawdę mega, mega, mega prezenciki.
Tak, dziękujemy. No. Hmm? Takiego czegoś jeszcze nie widziałam.
Fajnie.
No.
I co, przechodzimy do paczuszki od Bogusia?
Tak.
Poczekajcie chwilę. Ślicznie dziękujemy jeszcze raz pani Joannie za liścik, za życzenia świąteczne.
Dziękujemy. Tak. No. Super. Dziękujemy z całego serca.
Oczywiście za prezencik.
No.
Tu jeszcze raz od Gosi.
No.
Także super.
Za wielkie serca, bo to jest piękne takie prezenty dostać.
Dokładnie. Piękne, miły, miłe gesty.
No, gesty są, list do tego piękny. Naprawdę dziękujemy.
Dziękujemy. Listu wam nie pokażemy, bo to dokładnie.
No. Bo to jest nasze osobiste życzenia, więc No, no to idziemy z paczką. No, to musimy tak dać. Na razie.
Ja, ino to dziołszko weź.
Weźmiemy na chwileczkę.
No i jest teraz paczuszka
Od Bogusia.
od Bogusia.
Zapraszamy oczywiście na kanał.
Zapraszamy Was na kanał do Bogusia.
Boguś ma ogromne, wielkie serce, więc wspaniały człowiek. No, tak, bardzo.
Zaskoczył nas tą paczką.
Jeszcze raz.
Mówił, że, mówił, że coś tam malutkiego podeślę jeszcze.
No, mam. Tak.
No ale to nie wygląda na malutkie.
No.
Także otwieraj.
Otwieramy.
Otworzyłbym sam tą paczuszkę, ale nie mogę odbierać tej przyjemności Basi.
No nie. <laughs> Nie.
Basia lubi otwierać prezenciki.
No, bardzo lubię. Jest to miłe wręcz. Chyba każdy lubi, moim zdaniem. Kto by nie lubiał.
Dokładnie. W międzyczasie
Dobrze,
gabloteczka, choineczka
dzisiaj ubrana.
dzisiaj ubrana. Tu mi gwiazdki mrugają. No i,
Pomału świątecznie się robi.
i ta nasza bombka, bombeczka. A Basia się dalej dobiera do pudełka.
Dałam radę.
Co to Boguś tam wysłał?
Chyba to jest góra.
Jest gdzieś góra, dół, coś? Może tu jest góra? Właśnie, z drugiej strony.
To?
Mm.
Myślisz? No to otwórz.
Nie wiem, tak myślę.
Tak, tak uważasz, no to otwieramy.
Paczuszka miała jakieś przygody, perypetie.
Tak. <laughs>
Wędrowała gdzieś tam.
No.
No ale zdarza się, nawet najlepszym.
Oczywiście.
Nie mylą się tylko ci, co nic nie robią. Chyba dobrze powiedziałem, że tu będzie góra.
Chyba tak. Chyba tak. O matko.
Popakowane.
O.
Oj, oj, ostrożnie.
O. Tak.
Ostrożnie. Ale kurczę, zapakowane. Co tam zaglądasz? Co tam już patrzysz? Co tam szukasz wzrokiem?
No. Ja nie mogę. Ja nie mogę.
No ty nie możesz, a ja nie wiem.
Nie wierzę.
O.
O Matko Święta, jaka piękna szkatuła.
O kurde.
Matko jedyna, ale zaskoczenie, Boguś.
Ale ja...
Ja nie mogę. Jaka piękna.
Kurde, ale pięknista.
Przepiękna. Jezus Maria, dziękujemy.
No, Boguś, zaszalałeś.
Ale zrobiłeś niespodziankę. Ja nie mogę.
Hm. Tylko teraz pytanie jeszcze, co w niej jest?
No, bo powiem ci, strach się bać.
Strach się bać.
Aż się poruszyłam cała. No, piękna niespodzianka. Oj.
Otwierasz?
O.
Hmm?
Nie wierzę. Ona jeszcze gra.
No. Wyciągaj. Pięknie, nie? Będzie szkatułka na skarby.
To dla ciebie pewnie. Piękna.
Proszę, Jan Paweł drugi, pielgrzymka do ojczyzny.
Ale niespodzianka. Ja nie mogę.
osiemdziesiąty trzeci rok, ale pięknie.
Zro- ale no, no mistrz.
Dzięki, Boguś.
Boguś, mistrz jesteś, no.
Wielkie dzięki. Nie no, szkatułka jest piękna. O kurde.
Same skarby.
To są te skarby, o których Boguś mówił,
Tak może, nie?
że wyślę je. Ja nie mogę. Pokaż minę.
Dziękuję z całego serca. Naprawdę.
Naprawdę, Boguś, nie trzeba było.
No.
Kurde.
Nie wierzę.
Patrzcie się na to, co Boguś powysyłał.
Nie wierzę. Jakie piękne.
Oj, są łyżeczki. Już błysk w oku.
No.
Pokaż mi te łyżeczki. Mm, piękne.
No.
Piękne łyżeczki.
Śliczne.
Kurde. No niesamowita paczuszka.
No, dziękuję.
Super.
No.
Normalnie rozwaliliście wszyscy system.
Tak. No, no przepiękne prezenty. Naprawdę dziękuję.
Coś niesamowitego.
No, piękne, no, śliczne.
I od pani Joanny, i od Gosi, no i Boguś.
I od Gosi. Bogusiu.
Boguś to już w ogóle rozwalił system.
Jestem tak.
Jest.
Przy okazji pozdrawiamy Martynkę, która bardzo Bogusiowi pomaga we wszystkim.
Tak, pomaga. Tak, Martynka.
Także pozdrowionka.
Dla Martynki, tak.
No i co? No i
Zapraszamy oczywiście na kanał do Bogusia.
tak, zapraszamy do Bogusia na kanał.
Serdecznie zapraszamy, bo wspaniały człowiek.
No patrzcie to.
No, o wielkim sercu.
To jest niemożliwe. No mi się ręka rzadko przy-, zatrzęsie, ale i zatrzęsła się.
No, ale no, a ja łzy miałam w oczach, no.
Ślicznie, ślicznie dziękujemy.
Dziękujemy. Tak. Za wielkie serca, no bo to...
No i co?
O, ludzie mają wielkie.
Oczywiście, Boguś, postaramy się też odwdzięczyć jakoś.
No, oczywiście, że tak.
Także tam się nic nie martw.
No.
Jak coś nam wpadnie w oko, to dla pani Joanny też coś poleci.
No. Mm.
Gosia, Gosia też dostała prezencik.
Tak, też.
Mamy nadzieję, że się podobał.
Pani Joanna też. No.
No i tyle. Tyle, jeżeli chodzi o otwarcie paczek.
Tak, dziękujemy za oglądanie.
Zostawcie jakiś komentarzyk, łapkę w górę albo w dół, jak się Wam nie podobało.
Tak. I zapraszamy na kolejny filmik, który będzie z jarmarku.
Prawdopodobnie będzie z jarmarku.
Tak. Tak, pięknego jarmarku.
Także miłym, miłego weekendu życzymy.
I pozdrawiamy. Pa!
Pa.
Enjoy the silence.